Dziś na sesji budżet uzyskał, uzyskał oczywiście aprobatę. Proszę nam coś więcej powiedzieć na temat budżetu, jak i również projektu parasolowego, który jest oczywiście ujęty też w tym budżecie.
Rzeczywiście w, jesteśmy dzisiaj po uchwale Rady, Rady Gminy. Budżet Gminy Koło na dwa tysiące dwudziesty piąty został uchwalony jednogłośnie. Ogromnie się z tego cieszę. Budżet Gminy Koło na dwa tysiące dwudziesty piąty to po stronie wydatków ponad osiemdziesiąt dwa miliony, z czego na inwestycje przeznaczamy ponad trzydzieści dwa miliony, więc blisko trzydzieści dziewięć procent wydatków ogółem to są wydatki inwestycyjne. Rzeczywiście jeden z elementów tego budżetu jest projekt parasolowy, czyli instalacje fotowoltaiczne, pompy ciepła, magazyny energii, które będziemy instalować na posesjach naszych, naszych mieszkańców. Jesteśmy przed podpisaniem umowy z Urzędem Marszałkowskim. Może chciałbym tutaj po raz kolejny tutaj zaapelować do naszych mieszkańców i do uczestników tego programu o cierpliwość, bo bardzo dużo przed nami jeszcze, chociaż dużo się wyjaśniło, mamy, mamy finansowanie, więc to, na czym nam najbardziej zależało, mamy jedenaście milionów, blisko osiemset tysięcy dofinansowania na tę instalację, więc już dużo się dokonało.
Proszę nam powiedzieć, ile osób skorzysta z tego projektu i jak to fizycznie będzie wyglądać.
Fizycznie będzie wyglądać, że z tego co pamiętam sto osiemdziesiąt cztery instalacje fotowoltaiczne, kilkanaście pomp ciepła i magazynów energii będzie zamontowanych na posesjach naszych mieszkańców. Projekt parasolowy zakłada, że to gmina występuje z przetargiem, gmina wybiera wykonawcę, ale realizacja inwestycji następuje na prywatnym terenie. No, do tego są potrzebne oczywiście umowy między mieszkańcami a, a gminą, żeby to mogło mieć miejsce. Przez okres, no, zakładamy, pewnie, pewnie to będzie jakieś pięć lat, będzie to własnością gminy, później przechodzi to na własność mieszkańców. Ale zasada projektu parasolowego, czyli roztaczamy taki parasol, że to gmina załatwia większość formalności, a działanie inwestycyjne jest na, na podstawie takiej umowy z mieszkańcami i ma to miejsce na posesjach mieszkańców.
Proszę nam powiedzieć, jaki jest wkład własny ewentualnie osób, które przystąpią do tego projektu. To raz.
To wkład własny zakładamy, że to będzie ponad pięć milionów, niecałe pięćset, tam pięć milionów, chyba sześćdziesiąt pięć tysięcy na dzisiaj. Natomiast jaki będzie rzeczywiście, to pokaże przetarg.
Czeka nas podpisanie z umowy z Urzędem Marszałkowskim. To jest pierwszy etap, który musimy wykonać i, i wydaje mi się, że jeszcze żadna gmina z tych, które zostały w ramach tutaj tej powęglowej Wielkopolski wyłonione, to jeszcze żadna gmina takiego chyba żadnej, żadnej umowy nie, nie podpisała. Na pewno żadna gmina nie ogłosiła jeszcze przetargu. To przed nami, musimy sporządzić specyfikację. To będzie przetarg unijny, więc to też formalnie on, on jest dłużej trwa niż, niż zwykłe przetargi. Jeśli wykony, wy, wyłonimy wykonawcę, nie będzie żadnych protestów, bo też może się tak zdarzyć, że no jest to duży rynek do zagospodarowania przez instalatorów tego typu instalacji. No to instalacje będą miały miejsce w, na posesjach jeszcze w tym roku, ale jeszcze kilka miesięcy przed nami.
Wspomniał pan wójt, że to jest około dwieście instalacji, około.
Tak.
Jaki zatem będzie czas realizacji tego przedsięwzięcia?
Na dzisiaj te założenia, bo samo składanie wniosków się wydłużyło. Nie z naszej winy, to też proszę nam wierzyć, że nie z naszej winy. E, chyba pół roku przedłużyło się samo składanie wniosków plus rozpatrzenie. E, więc ten pierwotny termin, który jest w tej chwili, to jest dwa tysiące dwudziesty piąty realizacja e, programu, ale będziemy się tutaj e, starać, biorąc pod uwagę e, proceduralnie, ile nam jeszcze to czasu zajmie, więc przed przetargiem będziemy chcieli jeszcze ten termin wydłużyć, tak żeby instalacja tych, tych paneli, pomp czy, czy magazynów energii no była w takim optymalnym, w optymalnym terminie. No, chciałbym, żeby Państwo też sobie uzmysłowili, że wchodzimy do blisko dwustu domów. Trzeba te dwieście terminów uzgodnić. Co prawda takie wstępne oględziny tych miejsc, gdzie mają być magazyny energii, czy na którym dachu ma być zainstalowana instalacja, to też przy okazji przygotowania wniosku były już zrobione, ale no na pewno jakieś niespodzianki też się pojawią. Też może się wydarzyć, że ktoś z tego programu zrezygnuje. Mamy już taką listę rezerwową na wypadek, gdyby ktoś, ktoś wypadł i, i w no założenie musimy zainstalować tyle instalacji, ile pierwotnie było planowane, więc tutaj e, zmniejszenia nie może być.
Na koniec chciałbym zapytać jeszcze, jaki koszt ewentualnie poniesie dane gospodarstwo?
No my zakładamy wstępnie, że to będzie siedemdziesiąt do trzydziestu procent, czyli siedemdziesiąt po stronie tutaj dotacji, trzydzieści procent po stronie, po stronie mieszkańca. Jeśli chodzi o kwoty, no to, to, to może być różnie, przetarg to zweryfikuje, tak? No, Te kwoty mieszkańcy, którzy uczestniczą w programie, oni mają te kwoty, jaka jest wartość, jaka jest wartość inwestycji, oni o tym wiedzą. Natomiast za ile firma, która wygra przetarg, będzie to montować, no to już tylko po przetargu. Także to mogą być zmiany w jedną, w drugą stronę. Zobaczymy.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.